Witajcie kochani w Natural Way, w naturalnych terapiach i dzisiaj film adresowany do wszystkich tych, którzy mają problem z takim przesuszeniem skóry, które trwa i z którym nie można sobie poradzić w żaden inny sposób, bo często pewnie próbujecie bardzo fajnych kremów nawilżających, szukacie tego, który pomoże i żaden nie pomaga, albo stosujecie jakieś serum, które ma w napisie nawilżające i też nic nie działa, a skóra jest często taka napięta, macie uczucie też takiej ogromnej suchości. Często też już widzicie, że jędrność skóry przez to spada. W takich ekstremalnych przypadkach jest ona wręcz aż zaczerwieniona, podrażniona, piecze, zwłaszcza w tych okolicach tutaj twarzy, a czasami też już nawet jak dziewczyny nakładają makijaż, to widać takie skórki, które można by z niej ściągać i to już jest takie ekstremalnie przesuszenie. I ono często jest związane właśnie z tym okresem czasu, na przykład zimy, wczesnej wiosny, kiedy dużo przebywaliśmy w zamkniętych pomieszczeniach i nie zawsze myśleliśmy o tej cerze, nie zawsze był nawilżacz powietrza w środku, w pomieszczeniu, ale też często jest związane z jakimś takim trudniejszym okresem w życiu, ze stresem. Pojawia się takie przesuszenie, kiedy mamy bardzo dużo stresu lub kiedy leczymy się lekami, które też mają wpływ na naszą cerę i wtedy mamy taki czas, kiedy po tym leczeniu widzimy, że skóra diametralnie straciła swój wygląd, a przede wszystkim swoje nawilżenie. I co wtedy zrobić, jak nic nie pomaga i jak sobie poradzić z taką skórą? Dzisiaj powiem Wam, bo kiedyś nagrałam taki film, ale nie zakończyłam tego tematu do końca, nie podałam wszystkich rozwiązań, a dzisiaj powiem Ci wszystko po kolei, skąd to się bierze, tak bardzo szybciutko, ale to jest ważne, żebyś zrozumiała, bo jak zrozumiesz, to będziesz na przyszłość bardziej świadoma, będziesz umiała sobie pomóc. Powiem Ci, jakich kosmetyków, czym zregenerować, zreperować skórę, odbudować i już nie mieć tego przesuszenia. I to się dzieje naprawdę bardzo szybko, jeśli znajdziesz odpowiednie produkty. I też podejdę do tego tematu tak całościowo, czyli powiem Ci też, co w swoim domu, diecie możesz pozmieniać, zmienić, żeby pomóc skórze się szybko zregenerować. I teraz dlaczego tak się dzieje, że masz takie przesuszenie, z którym sobie nie jesteś w stanie poradzić, ale jak ono się w ogóle w skórze, jak ta skóra pracuje. Chodzi o to, że skóra jest super fajnym murem, już Ci kiedyś to pokazywałam, takim zamkniętym murem i kiedy masz to przesuszenie, na które nic nie działa, które ciągle się utrzymuje, to wtedy w tym murze naszej skóry robią się takie przestrzenie, przez które właśnie ten krem nawilżający, który z uporem stosujesz, po prostu przelatuje i nie regeneruje tej skóry, nie sprawia, że ona się znowu staje silna i niestety cały czas masz to uczucie suchości skóry. I teraz co zrobić, żeby ta skóra znowu stała się silna? Tak naprawdę to skóra, która jest przesuszona, ma uszkodzoną warstwę lipidową. Warstwa lipidowa to jest ten taki nasz tłuszczyk w skórze, ta nasza ochrona, to co zamyka skórę, to co ją też utrzymuje jej młodość. I przede wszystkim, jeśli mamy takie długo utrzymujące się przesuszenie, trzeba tą skórę zregenerować, odbudować tą warstwę lipidową. Jak to zrobić? Musisz po pierwsze użyć takich produktów, takich kosmetyków, które są zdolne do tego. Nie każdy krem nawilżający ma, większość kremów, produktów nawilżających ma tylko takie substancje w sobie, które właśnie nawilżają, ale już nie regenerują, nie odbudowują warstwy lipidowej. I pokażę Ci teraz swój produkt, który wiem, że to zrobi i to zrobi bardzo szybko, bo jest to wyjątkowe serum, które jest serumem z kokonów jedwabników. Nazywa się Serum Proteiny Jedwabiu. Jest to bardzo wysoko stężone serum, 50% stężony jedwab z kokonów jedwabników, który ma 18 aminokwasów, mnóstwo innych witamin, mikroelementów, ale między innymi zawiera tak zwaną serycynę. To jest taki jedwabisty klej, który ma tą umiejętność sklejania właśnie naszych włókien fibroinowych, zamykania tej skóry, dawania regeneracji jej. Jest to naprawdę cudowna substancja. Bardzo żałuję, nie jest to wegańska substancja, czyli pochodzi z kokonów jedwabników, które wyleciały i te kokony już zostały i są ekstrahowane w taki sposób, że ten całe bogactwo, które w nich zostało, jest tutaj właśnie w tej buteleczce w takim silnym stężeniu. Ale jest to substancja niewiarygodnie silna dla naszej skóry, która oprócz tego, że właśnie wzmacnia skórę, regeneruje, to też wygładza zmarszczki, jest bardzo bezpieczna, możesz ją nawet kłaść pod samo oko i robić sobie mikromasaż oka. I stosujesz to jako serum 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Ale żeby tak naprawdę poczuć też szybko różnicę, to ja Ci bardzo polecam na początku, jeśli jest to przesuszenie teraz, stosować też jedwab, czyli proteiny jedwabiu na tak zwane zaczarowane maseczki. Już Ci kiedyś je pokazywałam, tak wygląda jedna, tak wygląda cała paczka. Te maseczki to jest nic innego jak płachta, która się otwiera, kiedy wyciągniesz to z tego plastikowego opakowania, nasączysz jedwabiem, to urośnie i masz płachtę. Oczy, usta, nos wycięte. Dlaczego warto z tą maską to stosować? Polecam Ci 2 razy w tygodniu, dlatego że jak nałożysz na siebie płachtę nasączoną jedwabiem, takim czystym, wysoko stężonym jedwabiem, który regeneruje skórę, to ten jedwab nie ma gdzie odparować i on wparowuje w głębsze partie skóry i uwierz mi, że po jednej takiej masce Promise, naprawdę, przyrzekam, tak będzie. Jeśli założysz taką jedną maskę na jedwabiu, to będziesz miał już uczucie ulgi i zobaczysz różnicę. Po dwóch maskach, po jednym tygodniu stosowania serumu rano i wieczorem i po tygodniu, czyli dwóch maskach w tygodniu, które zrobisz, będziesz miał już naprawdę inną cerę. Będziesz miała cerę zregenerowaną. To jest taki pierwszy krok do tego, żeby w ogóle myśleć o tym, żeby to przesuszenie pożegnać i żeby ono już jakby nie pojawiło się. Ale to jest tylko krok, który jest takim must have. Później musisz jeszcze pomagać swojej skórze. Czyli jak masz swój dzienny krem, na przykład taki nawilżający, jaki ja mam tutaj, to wieczorem, kiedy kładziesz się spać, bierzesz kapkę tego kremu na dłoń i do kremu, który stosujesz normalnie na noc, możesz stosować inny niż nawilżający, możesz nawet jakiś krem masz regenerujący, dodajesz po prostu kapkę oleju. Dlatego, że wtedy ten krem staje się tłustszy, bogatszy, a olejki naturalne, tylko olejki w połączeniu z kremem, pokazuję Ci, jak to zrobić, czyli krem w połączeniu z olejem cudownie regenerują skórę. Sam olej będzie działał na niekorzyść Twojej skóry, bo będzie działał w taki sposób, że będzie destabilizował skórę, będzie sprawiał, że straci ona równowagę, bo skóra nie potrzebuje tylko olejów, tylko potrzebuje wszystkiego, pełnego pożywienia, a to masz w kremie. Dodaj do swojego kremu więcej oleju, a będziesz miała krem bardzo silnie regenerujący. Jakiego oleju? Olej z makadamii, takiego cięższego, z jojoby, z awokado. Awokado to już taki ekstremalny. Te oleje będą cudowne. Także ze wszystkich pestek owoców, jeśli masz skórę na przykład tłustą, mieszaną, to raczej te z owoców i z pestek, a skóry bardzo suche to właśnie te, które powiedziałam. Makadama, jojoba, awokado, będą cudowne. I masz już takie, to co Ci powiedziałam, to jest taka baza pielęgnacyjna, która wyprowadzi Twoją skórę z tego, żeby była ona w dobrej kondycji. Obiecuję Ci, że jedwab naprawdę zadziała. Teraz takie zalecenia na co dzień, co możesz jeszcze zrobić? Przede wszystkim o wodzie to już nie muszę mówić. Pij dużo wody, ale też warto sobie uświadomić i zobaczyć, kiedy ta skóra najbardziej też jest taka podatna na to, żeby stracić wodę. Kiedy pijemy kawę, nie wiem czy Ty, ale ja, kiedy piję kawę, to czuję, że moja skóra jest od razu taka napięta, lekko przesuszona, więc jest taka zasada, jak pijesz kawę, to filiżanka kawy musisz ją później uzupełnić dwoma filiżankami wody. Dwa razy tyle, co wypiłeś kawy. I pij naprawdę tej kawy wtedy, kiedy masz przesuszenie skóry, ograniczone ilości. Zmień w diecie albo wprowadź do diety, albo Pamiętaj o tym albo dbaj o to, żeby w diecie mieć dużo kwasów takich naturalnych i tłuszczów, nienasyconych kwasów i dużo tłuszczów. Tłuszcze takie jak roślinne tłuszcze znajdziesz najlepiej w awokado, we wszystkich pestkach, dyni, słonecznika. Ja nawet, żeby te pestki były pyszniejsze, lekko je podsmażam na dobrym oleju na patelni, takie lekko sprawiam, że są lekko takie przesuszone i chrupiące. Są wtedy na dobrym oleju, jeśli je na przykład przesmażysz kokosowym, one dodatkowo jeszcze ten olej będą miały w sobie. Używaj też dobrych składników takich jak ryby, ryby morskie, jeśli masz do nich dostęp, naturalne oleje do sałatek. Dbaj o to, żeby w Twojej diecie było dużo tłuszczy i nienasyconych kwasów tłuszczowych, wszystkich roślinnych, awokado, oleje, pestki. To jest całe pożywienie, które będzie Ci pomagało regenerować skórę. No, dbaj też o nawilżacze powietrza, to jest bardzo ważne. I sprawdzaj tą kondycję skóry w taki sposób, że jeśli tylko widzisz, że dzieje się coś nie tak, bo to przesuszenie można, szczerze mówiąc, po 3 dniach stresu i takiego nawału pracy, jeśli mamy, można znowu tą warstwę lipidową bardzo szybko naruszyć, więc ja Ci pokazałam już Twój ratunkową sprawę. To jest jedwab, który naprawdę Ci bardzo szybko odbudowuje warstwę lipidową. Ale żeby nawet też na co dzień, siedząc przy biurku, nie mieć tego przesuszenia, to ja jeszcze Ci dam jeden taki tips, który możesz stosować. Ja kiedy siedzę i pracuję, to staram się mieć, albo kiedy pracuję w jakichś takich pomieszczeniach zamkniętych na targach, to zawsze psikam moją buzię czystym kolagenem z elastyną, nawet kiedy mam na sobie makijaż. To jest kolejny produkt, który będziesz mogła stosować bezpośrednio na skórę, żeby uniknąć tych przesuszeń. Dlaczego Ci nie polecam jedwabiu, żebyś stosowała bezpośrednio na skórę, jak już polecam Ci go do maseczki? Dlatego, że jedwab specyficznie pachnie. Wybacz mi to, nie poprawiałam jego zapachu, bo też chcę, żebyś miała skórę piękną, zdrową, bez podrażnień, a zapachy to jest to, co najbardziej podrażnia w kosmetyce. Więc jedwab ma specyficzny zapach. Nie polecam Ci, żebyś go stosowała w taki sposób, że sobie psikasz na skórę, na przykład na makijaż, ale bardzo Ci go polecam pod krem, bo kiedy nałożysz krem na jedwab, to nie będziesz nic czuła. Kiedy nałożysz maseczkę i zdejmiesz i później nałożysz krem, też nic nie poczujesz. Natomiast na co dzień, jak szukasz takiego rozwiązania, które będzie utrzymywało nawilżenie skóry, psiknij się od czasu do czasu kolagenem, noś go w torebce, miej go na biurku. Możesz go też stosować jako drugie serum uzupełniające, czyli na przykład jedwab na noc, kolagen na dzień. Życzę Ci cudownego czasu Wszystkiego cudownego, jak najwięcej dobra, cudowności, obfitości i przede wszystkim mam nadzieję, że dzięki temu filmowi poradzisz sobie z przesuszeniem cery i że dał on Ci odpowiedź na to, jak to zrobić. Jeśli masz jakieś pytania, proszę o pytania pod tym filmem. Wszystkie produkty, o których powiedziałam, wklejam Wam w linku też tutaj pod tym filmem. Buziaki, pa!